Tak. Pokrywa została już docięta i wyszlifowana na wymiar. Tutaj mamy 5 mm. Do tego dolutujemy płaskowniczek, który zrobiłem. Tu z wlewki wywalcowany. Jeszcze to trzeba wszystko wyprostować. Ten płaskownik, <clears throat> on zostanie wlutowany tutaj do brzegu po całej tutaj długości. Tak, żeby ta pokrywka wyglądała jak tutaj. Tak, była taka wysoka. Wlutujemy tutaj jeszcze uchwycik, który będzie podnosił tą pokrywkę. To jest ten płaskownik, o tutaj go widać, o tutaj to jest ten płaskownik. Ten płaskownik jest grubości 1,5 mm, a tak na szerokość ma 7, właściwie 6,8 mm. Czyli tutaj będzie ten dekielek o wysokości tutaj do powierzchu 11,8. Także będzie dosyć wysoki. Tutaj zmieścimy zawiasy. Dlatego zaczniemy lutować tutaj od tego brzegu. O, tu na zawiasy trzeba będzie wyciąć. Miejsce. Oblutujemy to w koło. Ten płaskownik jest grubszy od blachy, bo blacha ma 0,7, 0,8 mm. On tutaj będzie ładnie od wewnątrz wystawał, natomiast tu z brzegu będzie gładki. To wszystko jest perfekcyjnie piłowane. Tutaj wszystko idealnie pasuje. Także linie są zachowane. No jest to duży dość kłopot to wszystko dobrze polutować. Można to lutować w piecu, ale trzeba idealnie dopasować całość, zmontować, dać luty. Nie zawsze to wychodzi, potem trzeba to poprawiać. Tak więc ja właściwie lutuję kawałkami. Przylutuję, złapię najpierw jeden kawałek i będę tutaj doginał to do tego profilu, do powierzchni, tak żeby to było dobrze i pasowało. Mówiłem o tym wyglądzie wewnętrznym tutaj. Proszę zobaczyć, co tutaj widać wyraźnie ten kształt. I te wszystkie tutaj różki, te ostre kanty, no widać, że one są wybijane. Że to nie jest żadna matryca, żaden odlew, to są ostre kanty, tak, przebijane, bo to już kilka razy było robione. To są ostre zagięcia tutaj wszędzie. Z tej strony to inaczej trochę wygląda. Ona nie jest trawiona, ja tylko ją studzę w zimnej wodzie po każdym grzaniu. Dlatego, że to nie ma po co. Tak i tak potem to trzeba będzie wytrawić tak, żeby to było bialusieńkie i będzie można to wtedy według właściwie potrzeby, czy zamówienia, czy swoich gustów zrobić na taką ciemną cukiernicę, tak, pooksydować ją, ona wtedy będzie taka stara niby. To są wszystko współcześnie robione. To nie są żadne antyki, chociaż jest to wzorowane na okresie międzywojennym. Także początek XX wieku.
Będę to szykował do lutowania. Oczywiście najpierw muszę ten płaskownik, widać, on jest krzywy. To jest tak po walcowaniu wygląda. Wlewka. Miałem przygotowany już płaskownik wcześniej, ale okazało się, że jest no, troszeczkę za niższy. Ma 6 mm i to jest troszeczkę za mało, jednak to musi być to 7. Także tutaj ten płaskownik jest właściwie troszeczkę też jeszcze za mały, ale nie chcę go ścieniać. No, 6 i 8 ma, no to tam dwie dziesiątki, nie jest tak źle. I jak przygotuję ten płaskownik i będzie on miał już odpowiedni kształt, zacznę lutować, to pokażę to lutowanie, jak to wygląda. Mam twardy lut, trochę mi to <laughs> nie idzie. No, nie wiem, coś jest nie tak. Słabo po prostu ten lut twardy się, inaczej mówiąc, nie płynie dobrze. No, ale to może chyba kwestia techniki, grzania, coś tutaj robię nie tak, ale postaramy się to ładnie polutować. Będziemy tak długo to robić, aż będzie dobrze. To wszystko zostało wypiłowane pilnikiem po obcięciu. Nie poleruję tej powierzchni, bo dobrze jednak, żeby tutaj do lutowania tego brzegu, tutaj, o tutaj, tutaj, tak, żeby ta powierzchnia, żeby te luty lepiej tam to trzymały, <clears throat> bo jeszcze po zlutowaniu ja to będę wszystko opiłowywał, żeby nie było śladu tego lutowania. Tu mam takie urządzenie, co sobie łapię metal, czyli mam magnesik. Dobrze jest to trzymać, bo to nieraz wpadnie w opiłki i to jest kawałek brzeszczotu od głośnicy.
No tak, to by było wszystko jak na razie dobrze. Pokażę resztę, dalszą część, jak już przygotuję ten cały płaskownik. Ja go dosyć długo będę prostował, bo to musi być naprawdę bardzo, no idealne musi być po prostu. Idealnie proste, a tak to wygląda po walcowaniu. Tak mi to wyszło po prostu. Może nie tak powinno wyglądać. To powinno wyglądać dobrze, ale prosto. No ale tak to mi się zwalcowało i muszę to wyprostować, przygotować do gięcia, zrobić z niego bardzo miękki płaskowniczek, tak żeby łatwo było go wyginać i profilować do kształtu tej pokrywy. <laughs> No to dobra.